Witam Was, moi mili, z tej strony RobertosSK i zapraszam do obejrzenia prezentacji gry Counter Strike Source spec- przygotowanej specjalnie dla SourceGamePL. A, cóż, to może powiem coś o samej grze. Jest to odświeżona wersja Counter Strike, pierwszego Counter Strike'a, który został wydany w roku dwutysięcznym i polegał na drużynowych działaniach, yy, no wiecie, terroryści kontra antyterroryści. No i w sumie głównym trybem było podkładanie paki i w to się wszyscy bawili. No a później yy, gdzieś tak w roku dwa tysiące piątym została wydana odświeżona wersja pod tytułem właśnie Counter Strike Source. No dobrze, przejdę do gry. Znajdę jakiś serwer ładny. E, może do moich ulubionych przejdę. Tak. Może na razie wyłączę nagrywanie, żeby się szybciej wczytywała yy, gra. No już jesteśmy na serwerze. Przepraszam was bardzo za to sztywniackie wprowadzenie, ale coś nie byłem ożywiony za bardzo jeszcze. No dobrze, to przejdźmy do samej gry. Tutaj chodzi, jak już mówiłem, o podkładanie paki. Yy, no, możemy dołączyć do jednej z drużyn, dołączymy do terrorystów. I wybierzemy sobie postać... Mm, może Phoenix Collection. Zresztą to jest bez znaczenia. No i cóż, na razie musimy sobie oglądać z boku wszystko, wszystko całą grę. O, zapom- zapomniałem się przywitać. Powiedziałem siema, bo to jest, o, bo to jest polski serwer. Kupimy sobie jakąś broń, zobaczymy, jakie mam dostępne.
Zaraz was trochę podregulujemy, bo coś wam się chyba w głowach popierdoliło!
Dziękuję. Eee, dobra, może sobie wezmę kałasza. Słabo grałem jeszcze, muszę powiedzieć. Gram od niedawna. I tak jak już mówiłem, chodzi tutaj o podkładanie paki. Nie wiem, kto ma pakę. Chyba ten koleś, co tam jest.
Patrzcie, kurwa, co zrobił, bombę podłożył.
O!
A wy co tam robicie, kurwa? Ruchacie się, kurwa, na respie, czy co?
<laughs> Walniemy sobie spraya. <laughs> O, wygraliśmy. O, ja teraz ja mam pakę. Kevlara sobie kupiłem, flesza, granada i smoka. Trochę to trzeba technicznie zrobić. Chociaż ja za bardzo nie umiem grać, jak już mówiłem.
O. Mam pakę. Podkładamy. Tutaj może... Trochę mi się słabo podłożyło. Może jakoś to wyjdzie. O, jeszcze na spray jest.
Patrzcie, kurwa, co zrobił, bombę podłożył. A wy co tam robicie, kurwa? Ruchacie się, kurwa, na respie, czy co?
No i znowu wygraliśmy. Nikogo nie zabiłem. Przepraszam bardzo. O, teraz dołączyłem do antyterrorystów. Przez przypadek. Dobra, to jeszcze sobie flesza kupimy i jedziemy. Zobaczcie, jakie mam staty. U, słabe staty zero zero. Tak, mało robię tutaj. Jest, udało mi się. Ajdź. Ajdź, no. Przegraliśmy. To może teraz dla odmiany wezmę sobie M P pięć. Czy tam podróbę M P pięć. I jeszcze Kevlara, flesza. No, no i lecimy. Tutaj sobie pójdziemy za nim. Niedługo też możecie się spodziewać y, recenzji gry. Na, właśnie na y, source game kropka p l.
Patrzcie, kurwa, co zrobił, bombę podłożył. A wy co tam robicie, kurwa? Ruchacie się, kurwa, na respie, czy co?
Towarzyszą nam bardzo śmieszne teksty na serwerze.
Leć do bomby, kurwo.
Zaraz zobaczymy, może mi się uda. Hajdź. No, to ku uciesze. Jeszcze zrobiliśmy spraya. Nic nie będę kupować. Chyba że kupię... Kupię granata.
Killing spree.
O, znowu jestem terrorystami, nawet nie zauważyłem. I pakę podkładamy w tym samym miejscu. Oj, coś się nie, nie udało. No co jest? Kurczę, no. Udało się. Teraz musimy po prostu czekać, aż przyjdzie jakiś antyterrorysta.
Patrzcie, kurwa, co zrobił, bombę podłożył. A wy co tam robicie, kurwa?
Będzie chciał pakę podłożyć, yy, znaczy rozbroić.
Ruchacie się, kurwa, na respie, czy co?
Sobie jeszcze spraya strzelimy. Naszego kochanego.
Leć do bomby, kurwo.
O. No. Dupshot. Dobra, czas się chyba ulatniać.
Eight, seven, six.
Ło, udało mi się go zabić. Miałem headshota. O, zginąłem. No dobrze, myślę, że to wszystko, co chciałem wam pokazać. To może... No, to w sumie na tyle. Yy, postaram się zrobić niedługo recenzję gry. Na razie żegnam się z wami. Cześć.